Jedną z kwestii, o której jestem dość regularnie pytany, jest to, czy należy gdzieś zgłaszać różne trudne czy niebezpieczne sytuacje, takie na przykład jak wysłanie maila do niewłaściwego adresata, a ten mail zawierał dane osobowe, czy to, że w komputerze był wirus, albo ktoś do nas wysłał maila z jakąś taką fikcyjną fakturą, czy podrobioną fakturą za usługi telekomunikacyjne. Co wtedy robić? Czy jest jakiś obowiązek prawny, żeby to zgłaszać? Wiem, że oglądają nas nie tylko bibliotekarze, ale też przedstawiciele innych instytucji kultury, innych instytucji administracji publicznej i firm. Myślę, że informacje, które tutaj podam, będą przydatne dla każdego. Chciałbym zacząć właśnie od kwestii zgłaszania naruszeń do Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Tutaj trzeba na początek powiedzieć sobie jedną bardzo ważną rzecz. To, że trzeba zgłaszać naruszenia przy określonych okolicznościach, o których zaraz powiem, wynika typowo z obowiązku prawnego. Po prostu jeżeli zachodzą okoliczności, zgodnie z którymi my musimy dokonać zgłoszenia i nie zrobimy tego, to naruszamy przepisy RODO. I to dotyczy bibliotek, innych instytucji kultury, innych instytucji publicznych, firm. Wszyscy mają taki obowiązek po prostu na gruncie RODO. Z mojego doświadczenia takie najczęstsze naruszenia w instytucjach kultury to tak. Po pierwsze, wysyłanie korespondencji do niewłaściwego adresata albo ujawnienie wielu adresatów wiadomości e-mail, o czym szerzej mówię w innym materiale filmowym. Zainfekowanie komputera złośliwym oprogramowaniem, a co za tym idzie wyciek danych, utrata dostępu do danych, czasami z postawieniem warunków, że trzeba zapłacić, żeby odzyskać dostęp do tych danych. No i też zdarza się niestety zgubienie dokumentów zawierających dane osobowe, zgubienie nośników danych. Oczywiście więcej tych sytuacji było i się zdarzyło, ale wymieniam te takie, które się powtarzały, do których rzeczywiście dość regularnie dochodziło. I tak jak powiedziałem, to jest obowiązek prawny, ale musimy zacząć od tego, że konieczna jest analiza, czy tam w ogóle były dane osobowe. Na przykład, jeżeli wysyłamy wiadomość e-mail do niewłaściwego adresata i ta wiadomość zawiera jakiś załącznik z danymi osobowymi albo dane osobowe w treści, no to zaczynamy zastanawiać się, czy powinniśmy to zgłosić, czy nie, dlatego że tam ewidentnie wejdzie nam w grę RODO, będzie to podlegało przepisom RODO, bo tam są dane osobowe. Ale jeżeli wyślemy wiadomość e-mail do niewłaściwego adresata i nie będzie tam danych osobowych, no to tutaj RODO nie wchodzi w grę. Możemy rzeczywiście wysłać wiadomość, która zdradzi jakiś sekret i będą jakieś problemy przez to, natomiast tutaj no, jakby nie RODO i nie zgłaszamy tego na pewno, więc jakby nie ma się wtedy nad czym zastanawiać. Zgodnie z dość nieprecyzyjnym artykułem 4 ustęp 12 RODO, naruszenie ochrony danych osobowych oznacza naruszenie bezpieczeństwa prowadzące do przypadkowego lub niezgodnego z prawem zniszczenia, utracenia, zmodyfikowania, nieuprawnionego ujawnienia lub nieuprawnionego dostępu do danych osobowych przesyłanych, przechowywanych lub w inny sposób przetwarzanych. Bardziej szczegółowe regulacje znajdziemy w artykułach 33 i 34 RODO, I jak przeanalizujemy sobie te przepisy, okazuje się, że mamy tak naprawdę trzy warianty, jeśli coś się wydarzy. W wariancie pierwszym nie zgłaszamy tego nigdzie, ponieważ jest mało prawdopodobne, by naruszenie to skutkowało ryzykiem naruszenia praw lub wolności osób fizycznych, albo nie jest to w ogóle prawdopodobne, czyli na pewno wiemy, że to nie wywoła takich skutków. W wariancie drugim zgłaszamy to do prezesa urzędu, bo nie jest mało prawdopodobne, by naruszenie to skutkowało takim ryzykiem, ale nie informujemy osób, których dane dotyczą, bo w naszej ocenie nie zachodzi wysokie ryzyko naruszenia praw lub wolności osób fizycznych. Czyli nie jest mało prawdopodobne, że w ogóle ryzyka nie ma, ale nie jest też wysokie. No a w wariancie trzecim zgłaszamy to zarówno do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, jak i dokonujemy takiego drugiego, można powiedzieć, zgłoszenia, ponieważ informujemy osoby, których dane dotyczą, że coś złego się wydarzyło. Tutaj największa trudność polega na tym, że jeżeli zgłaszamy to do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, to mamy na to 72 godziny, odkąd dowiedzieliśmy się, że doszło do naruszenia. Jeżeli przekroczymy te 72 godziny, to trzeba też napisać, dlaczego przekroczyliśmy i nie świadczy to dobrze o tym, jak panujemy nad ochroną danych osobowych w naszym podmiocie. Druga trudność jest taka, że jeżeli zgłaszamy, ale też informujemy osoby, no to ta informacja do osób nie jest jakby tak prosto ją stworzyć, dlatego że wymaga to rzetelnego podejścia, bo tam nie tylko informujemy o tym, co się stało, ale też musimy przewidzieć to, co może się wydarzyć w związku z tym, że na przykład wyciekły czyjeś dane osobowe. W internecie znajdą Państwo bardzo dużo poradników, kalkulatorów, aplikacji, zarówno w języku polskim, jak i angielskim, które pomogą ocenić, w jaki sposób zakwalifikować naruszenie. To znaczy, który wariant działania wybrać, ten pierwszy, drugi czy trzeci. Warto porozmawiać z inspektorem ochrony danych, jaką metodę oceny wagi naruszeń rekomenduje. Jeżeli taka aplikacja znajdzie u Państwa zastosowanie, to warto rozważyć zakup takiej aplikacji czy korzystanie z niej, bo niektóre są bezpłatne. Ja bym jednak zaczął przede wszystkim od przeczytania poradnika, bardzo profesjonalnego, dobrego poradnika, który przygotowali dla nas pracownicy Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Tam jest prosty język, przykłady, naprawdę wartościowe opracowanie. Link do pobrania tego pliku, to oczywiście bezpłatne, zamieszczam w opisie tego odcinka. Myślę, że naprawdę każda osoba z kadry kierowniczej albo zajmująca się realizacją przepisów RODO powinna sobie ten poradnik przeczytać. Zwłaszcza, że nie zawsze możemy liczyć na inspektora ochrony danych osobowych, bo czasami dojdzie do naruszenia w takim momencie, że z tym inspektorem trudno się będzie skontaktować i pewne decyzje trzeba będzie podjąć bez udziału inspektora. To, co na pewno trzeba wiedzieć, to są dwie kwestie. Po pierwsze, zgodnie z rekomendacjami UODO, ryzyko naruszenia praw lub wolności osób fizycznych powstaje, kiedy naruszenie może skutkować fizyczną, materialną albo niematerialną szkodą dla osób fizycznych których dane naruszono. Szkodami takimi są, tutaj jest to precyzyjnie wskazane, dyskryminacja, kradzież tożsamości lub oszustwo dotyczące tożsamości, nadużycia finansowe, straty finansowe, nieuprawnione cofnięcie pseudonimizacji, utrata poufności danych osobowych chronionych tajemnicą zawodową, naruszenie dobrego imienia lub inne znaczące skutki gospodarcze lub społeczne dla danej osoby fizycznej. Po drugie, trzeba będzie najprawdopodobniej uznać, że to ryzyko naruszenia praw lub wolności jest wysokie, kiedy będziemy mieli do czynienia z danymi wrażliwymi. W dawnej tej nomenklaturze obecnie nazywa się to dane szczególnej kategorii. Czyli dane, które ujawniają m.in. pochodzenie etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne albo światopoglądowe, no i chociażby dane dotyczące zdrowia. Według mnie najważniejsze będzie, żeby zrozumieć, że przy okazji jakiegokolwiek takiego incydentu, który nazywa się w RODO naruszeniem, konieczna jest taka wspólna decyzja, wspólne zastanowienie się, przede wszystkim dyrekcji i inspektora ochrony danych, czy to jest naruszenie, które zakwalifikujemy do wariantu drugiego, trzeciego, a może tylko do wariantu pierwszego, czyli nie zgłaszamy, nie informujemy osób, ale wpisujemy do naszego wewnętrznego rejestru i tam też trzeba uzasadnić, dlaczego my tego nie zgłaszamy. No i tutaj bardzo ważne jest to, żeby wspólnie się nad tym zastanowić. W tym poradniku Urzędu Ochrony Danych Osobowych oni też podkreślają, że każda kwestia jest indywidualna, jednorazowa, niepowtarzalna, jest to decyzja za każdym razem, no, która wymaga zbadania sprawy. Też przy tych wszystkich aplikacjach i kalkulatorach zawsze jest informacja, że oni nie ponoszą odpowiedzialności, bo każde naruszenie jest inne i taka aplikacja czy kalkulator może nam podpowiedzieć, jak zakwalifikować takie naruszenie, ale nigdy za nas takiej decyzji nie podejmie. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Urząd Ochrony Danych Osobowych rekomenduje takie podejście raczej ostrożne. Jeżeli mamy wątpliwości, to zgłośmy to. Na tej zasadzie, że lepiej dwa razy za dużo zgłosić, niż jeden raz za mało. Czyli podchodzimy ostrożnie, jeżeli pewności nie ma, że to nie wymaga zgłoszenia, to zgłaszamy. Jeżeli pewności nie ma, że to nie wymaga poinformowania osób, to te osoby informujemy. Takie podejście jest zalecane. I oczywiście zgłoszenia dokonujemy na formularzu, który jest jakby z góry narzucony przez prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Taki formularz można wypełnić i wysłać przez internet. Można to zrobić również pocztą tradycyjną, także tutaj jakby nie ma problemów ze skutecznym przesłaniem tego, jeżeli tylko chcemy. No i Oczywiście wszystkie informacje na ten temat, jak to wysłać, jak to wypełnić, znajdują się na stronie Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Osobną kwestią jest to, do kogo należy zgłaszać incydenty związane z cyberbezpieczeństwem. Ja często dostaję takie pytania dotyczące tego, że no właśnie, przyszedł jakiś mail, próbowali nas tutaj oszukać, on przyszedł na służbową skrzynkę, czy my mamy zgłaszać, czy mamy tego nie zgłaszać, czy mamy obowiązek prawny. Właściwie to tak te pytania dzielą się na takie dwie grupy, albo inaczej, zadający te pytania dzielą się na dwie grupy. Niektórzy dochodzą do wniosku, że chcieliby coś zrobić. No nie chcą po prostu stać obojętnie, jeżeli na skrzynkę przychodzą jakieś próby wyłudzenia czy oszustw i chcieliby to gdzieś zgłosić. Inni, którzy o to pytają, słyszeli o ustawie o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa i zastanawiają się, czy instytucje kultury również podlegają tej ustawie, czyli jakby czy takie zgłoszenie jest obowiązkowe. Czy to, że na służbową skrzynkę, chociażby biblioteki, przychodzi taka wiadomość, która jest próbą oszustwa, czy próbą zainstalowania złośliwego oprogramowania, czy to rodzi za sobą takie konsekwencje, że my musimy to zgłosić do jakiejś instytucji. Od razu odpowiem, że dla bibliotek i innych instytucji kultury to nie jest obowiązkowe. Wprawdzie w ustawie o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa odwołano się do ustawy o finansach publicznych i do takiego artykułu, w którym są wskazane m.in. instytucje kultury i te państwowe i samorządowe, ale warto zwrócić uwagę, że tam dosyć precyzyjnie jest napisane, które punkty będą dotyczyły Krajowego Systemu Cyberbezpieczeństwa. Instytucje kultury są z tego wyłączone, także obowiązku zgłoszenia każdorazowego nie ma. Niemniej jednak zachęcam, żeby to zrobić, dlatego żeby budować pewnego rodzaju bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni, wyspecjalizowane instytucje państwowe powinny mieć informacje, co w trawie piszczy. Żeby dokonać takiego zgłoszenia, wchodzimy na stronę incydent.cert.pl. No i mamy tutaj kilka możliwości. Jest pytanie, jaki podmiot reprezentujemy. Jeżeli to będzie biblioteka czy inna instytucja kultury, to oczywiście podmiot publiczny. No i tutaj kwestia tego, czy to jest podmiot publiczny będący operatorem usługi kluczowej, czy nie. Biblioteki nie będą takimi podmiotami, więc wybieramy po prostu podmiot publiczny. Następnie nas jako biblioteki czy instytucji kultury nie będzie interesowała ta opcja tak, tylko opcja nie. My to zgłaszamy jako inny incydent, czyli jakby przyznajemy, nie jesteśmy w grupie podmiotów, które muszą to robić, bo są wskazane w ustawie, instytucje kultury nie są wskazane w ustawie, więc zgłaszamy to jako inny incydent. I tutaj już możemy wybrać, czy to jest złośliwa domena, która kieruje do wyłudzeń i naciągań, czy są to podejrzane wiadomości e-mail, SMS, czy jest to oszustwo, złośliwe oprogramowanie, podatności, nielegalne treści, czy inne. Jeżeli to będzie na przykład podejrzana wiadomość e-mail, to musimy wpisać adres mailowy i numer telefonu zgłaszającego. I mamy tutaj informację, że ma to być plik w odpowiednim formacie, jeżeli chodzi o mail. I jest tutaj instrukcja, w jaki sposób w tym formacie, czyli w formacie EML, wyeksportować taki plik. I tutaj jak klikniemy w to, to mamy kilka propozycji, jak to zrobić na Gmailu, na A2, na Interii, ale też na popularnych programach obsługujących pocztę. Także tutaj to robimy, przechodząc przez to, da się to zrobić naprawdę szybko i naprawdę sprawnie.